Zaczynamy od dodawania i odejmowania macierzy. Dodawanie i odejmowanie macierzy jest to działanie bardzo proste. Co należy zrobić? Należy dodać do siebie odpowiadające sobie elementy macierzy i wynik tego dodawania wpisać w macierzy wynikowej. Odpowiadające sobie, to znaczy element pierwszego wiersza pierwszej kolumny tej dodać do elementu pierwszego wiersza pierwszej kolumny tej. Rozpiszę to sobie na boczku, ile to będzie. trzy dodać minus dwa, trzy minus dwa to jest jeden. Wynik zapisuję w pierwszym wierszu pierwszej kolumny tej. Czyli pierwszy wiersz, pierwsza kolumna tej element, dodać pierwszy wiersz, pierwsza kolumna tej element i wynik zapisuję w pierwszym wierszu pierwszej kolumnie macierzy wynikowej. I tak dalej. Pierwszy wiersz, druga kolumna macierzy z lewej, dodać pierwszy wiersz, druga kolumna macierzy z prawej. Piszę to sobie na boczku. Minus jeden dodać cztery, minus jeden dodać cztery to jest trzy. Wynik zapisuję tutaj trzy. Dalej. Pierwszy wiersz, trzecia kolumna tej, dodać pierwszy wiersz, trzecia kolumna tej, od razu już zapiszę wynik dziewięć. Jeżeli możesz to robić w pamięci, to świetnie, takie tutaj dwa, zaraz cztery dodać pięć, minus jeden dodać cztery. Jeżeli w pamięci to zrobisz od razu, to, to dobrze, ale jeżeli się na tym mylisz często, to śmiało rozpisuj na boku, tak jak ja to robiłem w tych dwóch pierwszych działaniach. No i dalej. Dalej odpowiadające wszystkie elementy dodajemy, tak? dwanaście dodać minus trzy, dodać i minus daje minus, czyli to jest dziewięć. I dalej minus dwa dodać cztery to jest dwa. Dalej trzy dodać dwa to jest pięć. Dalej minus cztery dodać zero to będzie tutaj wynik minus cztery. Dalej dwa dodać jeden, trzy, zero dodać minus jeden, minus jeden. Dalej minus jeden dodać jeden, wynik będzie zero, prawda? Minus trzy dodać minus trzy, uwaga, minus trzy dodać minus trzy to będzie minus trzy minus trzy, czyli minus sześć. Wynik zapisuję tutaj minus sześć. I dalej minus cztery dodać trzy będzie minus jeden, prawda? Wynik zapisuję tutaj minus jeden. Bardzo proste, prawda? Dodaję do siebie odpowiadające elementy. Zakładając, że ktoś już płynnie tutaj, o tym już mówiłem, prawda? Płynnie dodaje liczby dodatnie i ujemne.